Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczęta moje kochane, zapraszam Was na dzisiejszy film stylizacje na wakacje na Chorwację. Tak się akurat zrymowało. Zobaczcie, jakie mam zarąbiste okulary. Więc już możecie się domyślać, że stylizacje też będą zarąbiste. A jakżeżby inaczej. Na co przede wszystkim stawiam na wakacjach takich? Na, do tej Chorwacji to już wybieram się po raz drugi, bo już kiedyś byliśmy, jak Franek miał roczek, więc zupełnie inna była to wyprawa, ponieważ trzeba było wziąć ze sobą pampersy, wózek, łóżeczko turystyczne, cuda nie dziwy, busa wynająć i dopiero jechać. Słuchajcie, tak wyglądała nasza podróż. W tej chwili też jedziemy samochodem, natomiast już pomijając tamte wszystkie <laughs> rupiecie, że tak powiem. No na tamten czas były potrzebne, ale w tej chwili nie, dziewczyny, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby wziąć więcej okularów, więcej klapek, sukienek i tak dalej. Także dziewczyny, pampersy zastępuję na przykład teraz okularami przeciwsłonecznymi. Jestem zakochana i to, będą, to będzie mój hit na wakacjach. Dobra, zacznę od stylizacji, którą mam na sobie, a potem po kolei wszystko Wam powiem. Dziewczyny, sukienka przepiękna w stylu marynarskim, jeszcze do wyprasowania. Ale na wakacje zabieram ze sobą parownicę, prostownicę być może. Także ym, jadę z, uważam, potrzebnymi rzeczami, aczkolwiek jeszcze nad prostownicą się zastanawiam. Natomiast ym, na pewno parownicę ze sobą taką malutką zabieram, właśnie do takich pięknych sukienek. To jest stylizacja numer jeden. I co mogę Wam, dziewczyny, o tej sukience powiedzieć? Jest przede wszystkim inna, wyjątkowa, na pewno zwraca na siebie uwagę, bo moją uwagę bardzo zwróciła. Idealnie będzie się wpisywała w klimaty takie morskie właśnie. Sam jej styl mocno się wpisuje, wiadomo, w takie ciepłe kraje, takie chociażby jak Chorwacja. Nie w każde, bo w Egipcie byłoby mi w niej chyba troszeczkę za gorąco. Natomiast tutaj uważam, że ona się świetnie sprawdzi wieczorną porą, na przykład spacerując gdzieś, więc mam wtedy zamiar ją założyć. Co jeszcze biorę? Zabieram ze sobą różnego rodzaju biżuterię, na przykład ten zegarek standardowo, jakieś, jeszcze jakiś drugi. To będą takie po prostu uzupełnienia moich stylizacji, może nie wszystko się pojawi tutaj, Bo jeszcze pozostało mi zrobić pazury na przykład, dziewczyny, to już tak na koniec. Dzisiaj już nie robiłam do tego filmu, żeby mi się nie podlepiały na wakacjach, także zrobię sobie pazury w czwartek, bo w piątek wyjeżdżamy. Natomiast, no to, to już jest taki szczegół, już nie będę, wiadomo, bielizna, wszystko jeszcze jest do mm, spakowania. Natomiast kolczyki takie biorę i jeszcze ze dwie pary. To takie szczegóły. Jeżeli chodzi o obuwie, pierwszy raz na tym kanale nie pojawiła się żadna stylizacja w szpilkach. Ja nie lubię szpilek, bo Boże, chciałam powiedzieć, nie lubię szpilek, co ja gadam, słuchajcie. Pff. E, kocham szpilki, wiecie o tym, nie lubię klapek właśnie, ale zamówiłam sobie fajne modele, które jestem w stanie przeboleć. No nie będę brała w tym roku na wakacje szpilek, nie chce mi się, słuchajcie. Nie chce mi się wyjątkowo, ponieważ tak sobie wymyślałam stylizację, że wszystkie te klapki pasują. I co zabieram? Przede wszystkim takie klapki podwyższone. To są moje ulubione, bo są wyższe i czuję się naprawdę w nich dobrze. Prawie jak w szpilkach. Także te są dla mnie numerem jeden. Ostatnio zabrałam je, znaczy byliśmy na kajakach i właśnie w, w tych klapkach sobie pływałam. Biorę sobie espadryle takie, dlatego że mamy zamiar jechać do Medjugorje. Więc nie wiem, te buty biorę Adidasów, nie chcę mi się targać. Mam jedne gdzieś tam, ale niekoniecznie mi stylizacja będzie pasowała, więc takie espadryle. O, jeszcze muszę sobie tutaj to wszystko podlepiać. Boże święty, te naklejki. One są nowe, ale kupione w second handzie, złote. Bardzo wygodne, takie człapaki. Cłapaki, człapaki, <laughs> nie wiem, one mam nadzieję, że się nie rozlecą. Ale dobra, wezmę je sobie awaryjnie. Biorę czarne klapki, takie. Też są nowe wszystkie naklejki, muszę podrywać, bo się można na tych naklejkach nieźle przejechać. To są róże takie. Te klapki mi się bardzo spodobały. Nie wiem, czy, czy ja wam pokazywałam już te klapki, czy nie pokazywałam. E, trzy pary. I jeszcze biorę, oczywiście y, srebrne takie mam piękne klapeczki, ale gdzieś się zawieruszyły, jak nagrywałam stylizację, więc one będą gdzieś tam mm, widoczne na filmie, dziewczyny, a tutaj Wam ich po prostu nie pokażę. Zabieram ze sobą kapelusze. W, ty, w tym roku moje wakacje będą po prostu opierały się na kapeluszach i okularach. Zakochałam się w kapeluszach, uwielbiam, zaczynam gromadzić. I słuchajcie, dziewczyny, biorę po pierwsze tak, sporo mi miejsca zajmą, ale to nic. Pierwsze to będzie taki kapelusz, ten kremowy vintage. Wszystko stare te kapelusze. Ja je, ja je po prostu kocham. Ten wystąpił w tej stylizacji. To jest kapelusz numer jeden. <clears throat> Boże, aż chrypy dostałam. Kapelusz numer dwa. To jest taki w stylu hiszpańskim. E, tutaj jest kokardka. On jest taki płaski, ale też go zabieram, bo jest świetny.
Kapelusz numer trzy to jest ten, to jest mój ukochany kapelusz, byłam w nich na kajakach w stylizacji, która chyba tutaj Wam się też pojawi. Także kapelusz kolejny. I jeszcze jeden kapelusz. Każdy ma inny charakter i będzie do czegoś innego pasował. To jest moja nowość, którą kupiłam ostatnio w sklepie Ubieram. Był nowy z metką marki Select. Jest dla mnie też idealny, bardzo elegancki przez tutaj tą tasiemkę. Także to są moje dziewczyny kapelusze, które ze sobą zabieram. Także zobaczcie teraz dalej, co takiego ze sobą wezmę po prostu. Ale jeszcze coś miałam powiedzieć. Bikini. Ile ja biorę w ogóle strojów kąpielowych? Jedziemy na tydzień. Ja biorę siedem strojów kąpielowych. siedem. Na każdy dzień inny po prostu. Tak. One dużo miejsca nie zajmują, ale siedem zabieram. Zawsze na każdy dzień mam inny. W tym roku mam takie ładne te stroje, powiem Wam szczerze. I retro takie trochę różne. I pokupowałam sobie właśnie sporo takich i na Zalando, i w second handzie, jakieś takie, takie mieszanki. Jeden stary biorę strój, który bardzo lubię. E, także dziewczęta, tak to wygląda, jeżeli chodzi o stroje. Dobra, bez wieszaczków, dzisiaj tak na luzie, bo będę później to wszystko pakowała. Tommy Hilfiger, sukienka, którą kupiłam w second handzie, bardzo wygodna, sto procent bawełny, więc w tym roku na wakacje zabieram ze sobą bawełniane rzeczy, e, rzeczy jedwabne, wiskozowe, wszystko takie, słuchajcie, do ciała, dobre, oddychające, ma być bardzo ciepło, znaczy trzydzieści tam jeden, dwa stopnie. Ja jestem przyzwyczajona do takiej temperatury na wakacjach, bo i przeżyłam czterdzieści trzy, także y, trzydzieści jeden to jest ok. Dziewczyny, zwykła bawełniana taka y, sukienka, niech ona Wam się tam wyświetli w stylizacji. Oczywiście do niej kapelusz, bo wszystko będę miała z kapeluszami. Także nie wiem, czy coś nagrałam bez kapelusza nawet. Wszystko będę miała uzupełnione kapeluszem. Zawsze moja mama mówiła, dzieciaku, zakrywaj głowę. No ale jak ja nie miałam takich kapeluszy kiedyś, no to jak ja miałam ten, tę głowę swoją zakrywać? Były beznadziejne. I co, ja będę beznadziejny kapelusz nosić jeszcze czego? Także teraz znalazłam idealny. Jestem starsza już i troszeczkę zmądrzałam, można powiedzieć, więc zakrywać będę sobie głowę zdecydowanie. No i dobra dziewczyny, więc to y, stylizacja kolejna, już te rzeczy są przygotowane, nie chcę ich tutaj nigdzie w sumie rzucać, bo mi się pogniotą, od nowa ich prasować nie mam zamiaru. Dobra, teraz na bogato. E, mamy tak, Armani, oryginalna bluzka, która to było body, ale ja sobie odcięłam dół, nie chcę body, bo to jest niewygodne i to jest jedwabne, sto procent jedwabiu, kupione w second handzie. Więc um, ja Wam kiedyś to pokazywałam, to body, już teraz bluzkę od Armaniego, także to jest takie naprawdę cudowne w dotyku. To jest materiał wysokiej jakości i czuć tę jakość i to jest dosyć eleganckie, więc to na pewno ze sobą biorę. I zestawiłam sobie Tę jedwabną bluzkę, niestety to mi się pewnie pogniecie i po to będzie parownica potrzebna. Z takimi spodniami, co prawda one są poliestrowe, widzicie, no coś się trafi tam poliestrowego, ale, ale ogólnie rzecz biorąc dużo jedwabnych, właśnie takich szlachetnych materiałów zabieram. Kupiłam sobie takie zarąbiste spodnie, które są w kwiaty. Najpierw myślałam, że to jest spódnica, bo spódnicę też bym wzięła, a okazało się, że to są spodnie. No i mam zamiar właśnie je y, założyć y, do Medjugorje, bo coś trzeba takiego y, dłuższego i właśnie ta stylizacja, tak myślałam o tej stylizacji, że się tak ubiorę, ale coś ewentualnie jeszcze jakąś delikatną, cieniutką, jedwabną narzutkę sobie zarzucę tutaj na ramiona, żeby nie były gołe. Czy kto, ktoś z Was, któraś z Was była właśnie w tym sanktuarium, czy byliście w Medjugorje i jak tam się ubrać? Ponieważ no na pewno nie jakieś roznegliżowane ubranie, coś takiego właśnie jedwabnego, oddychającego to na pewno, ale coś na to chyba jeszcze, dziewczyny, czy jakiś, nie wiem, jedwabny szal, kawałek, żeby tak wyglądać po ludzku, po prostu do miejsca się dostosować. No i dobra dziewczyny, więc szerokie nogaweczki, e, ozdobione takimi błyszczącymi cekinami, jakimiś nalepkami. Bardzo mi się podobają, jestem w tych spodniach zakochana. No i dobra, i to są takie trzy czwarte, także myślę, że spoko. Miałam najpierw wziąć jakąś tam spódnicę, ale ta spódnica tyle miejsca zajmuje, że już po prostu jej nie pakowałam. Dobra, kolejna rzecz to jest sukienka od Teda Bakera, właściwie to jest chyba koszula nocna, nie wiem, ja to traktuję jako sukienkę, muszę sobie tylko poprawić tutaj te ramionczka. No i to jest, dziewczyny, rzecz taka. To jest wiskoza i takie tam, takie satynowe, to jest we wzory na luzie. Taka po prostu zarzucamy i idziemy. Bardzo ładna kolorystyka. Rozmiar dziesięć, to mogłaby być troszeczkę mniejsza, ale traktuję jako taką właśnie luźniejszą sukienkę, która e, pozwoli mi się swobodnie poruszać. Bo uważam, że wybrałam naprawdę rzeczy takie komfortowe. Wszystko to, co mierzyłam, to po prostu było takie komfortowe. Dzięki Wam, dziewczyny, zmobilizowałam się do tego, żeby y, po prostu się spakować, bo przez przeprowadzkę, przez to wszystko, co mam taki syf tutaj, tu nie widzicie, tamta część pokoju jest rozgrzebana cała. Część rzeczy mam w mieszkaniu, część rzeczy mam tutaj, już nie wiem gdzie, gdzie co mam. To po prostu nie chciało mi się nawet na wakacje pakować, ale pomyślałam sobie tak, nagram film, od razu będę widziała, jak ja wyglądam w danej rzeczy. To jest rewelacja i się od razu mi zachciało jechać. Także dziewczyny, bardzo Wam dziękuję, bo jesteście dla mnie taką motywacją do tego, aby nagrać film. Dobra. Teraz tak, biorę sobie też takie spodenki, które są u mnie nowością. To są takie plażówki. Po prostu dziewczyny, jak zechcę iść do toalety, najzwyczajniej w świecie, tak? Zechcę, no nie wiem, po coś tam podejść, po jakiś leżak, po cokolwiek, do miejsca, gdzie no coś nad ten tyłek trzeba by było założyć, niekoniecznie narzutkę, no to właśnie takie spodenki świetnie się sprawdzają. Ja lubię tak, słuchajcie, na przykład właśnie wychodząc do toalety czy gdziekolwiek, założyć sobie coś na tyłek, bo nie lubię, jak tak się wszyscy gapią w miejscach takich zabudowanych, że tak powiem, bo na plaży tam to wisi, niech się patrzy ktoś na jak to chce, ale w miejscach takich właśnie zabudowanych, no to lubię sobie coś założyć. Więc takie spodenki myślę, że się świetnie sprawdzą, oddychające, bawełniane, bawełna z wiskozą dziewczęta i dziurkowane. Kolor taki, jak widzicie, na, naturalny bardzo. Więc one do wszystkich klapek będą pasowały i do wszystkiego. Codziennie będę je ze sobą też na plażę zabierała, chyba że będę miała jakąś tam narzutkę. W sumie nie, codziennie będę zabierała, bo narzutka no to ewentualnie do restauracji, jak pójdziemy, bo restaurację za plecami będziemy mieli na plaży. Natomiast te spodenki do kibla. Kolejna rzecz to jest um, stylizacja taka moja na podróż. Ja tak jadę po prostu w samochodzie, będę tak ubrana, mam ze sobą taką oddzielną torbę i w tej torbie będę miała mm, rzeczy takie, słuchajcie, typu aksamitne, jakieś dresiki, właściwie to są piżamki, tak jak chłodniej i ciepło, takie coś bardzo uniwersalnego, żeby zarzucić jakąś tam bluzę, wiecie, na przebranie też coś, ale będzie gorąco, więc raczej zakładam takie krótkie pantalony, które są mega wygodne. Też je ostatnio kupiłam we wzory, a la Fendi, słuchajcie, to nie jest żadne Fendi, więc coś takiego. I do tych e, pantalonków zakładam sobie jedwabną bluzkę na bogato od Diane von Furstenberg. To jest dziewięćdziesiąt pięć procent jedwabiu, pięć procent lajkry. Czuć jakość, czuć luksus. To jest po prostu moja perła. I to jest bluzka wyjątkowa, bardzo gniecie się niestety, ale na podróż jest rewelacyjna. Także to na pewno zakładam. Mogę ją wpuścić do środka, mogę ją wypuścić. Jest mega wygodna, także myślę, że będzie mi ok. Też dziewczęta będziemy mieć nocleg chyba w Austrii, także wzięłam sobie na zmianę też taki podobny komplecik na następny dzień, po prostu jak będziemy ruszać już do Chorwacji bezpośrednio. No i dziewczyny, jak zrobi mi się chłodniej w samochodzie, na przykład, powiedzmy, no żeby się już tak nie opatulać, bo w torbie mam spakowaną właśnie piżamkę taką a la dresik, to wezmę sobie coś takiego. Czy jak zechcemy zajechać na jakąś stację benzynową, cokolwiek, jakiś postój zrobić, to sobie to zarzucę, w zależności od tego, jaka będzie pogoda, tak? Ja mieszkam na Podlasiu, wy mieszkacie na południu, będę przejeżdżać przez wasze rejony, dziewczęta moje kochane, więc potrzebuję czegoś takiego. I to jest takie bolerko, taka narzutka, którą ostatnio Wam pokazywałam, jest mega elegancka. No i właśnie nagrałam też Wam mm, stylizację, jak to wygląda y, z tamtym po, w połączeniu. I to jest bardzo ładnie ozdobione, też może się to przydać na plaży. Chociażby do tamtych spodenek, które pokazywałam, tych plażówek i to zarzucić, jak będę chciała, wiecie, tak bardziej się zakryć, że tak powiem. Więc uważam, że takie fajne, fajne te rzeczy są. Teraz kolejna rzecz to jest przecudowna narzutka. Ja to nazwałam narzutką, ale to jest szlafrok stary dziewczyny z dawnych lat, który wyprasowałam, pocinałam szlufki. Avenue.
I to jest, dziewczęta moje kochane, coś pięknego. Zobaczcie, taki klimat. Oczywiście w Polsce będę nosiła to później jako płaszczyk taki, taka narzutka, taki blazer wiosną. Wiosna, lato, coś takiego. A na wakacje zabieram jako narzutkę. Przepięknie będzie wyglądała w morskich, w morskich klimatach. Pod spodem mam bikini, no bo musiałam na czymś to pokazać, dziewczyny. Także skupcie się na narzutce. No i chociażby do tego właśnie czerwonego bikini będzie ładnie to wyglądało. Do niebieskiego, tam kilka takich mam, że to się świetnie sprawdzi. Ogólnie biorę dwie narzutki, tę i jeszcze jedną. Kolejna rzecz to są spodenki mojego projektu, takie białe, ale ja poodcinałam kwiaty. I muszę tutaj jeszcze zaprasować, bo zostały takie ślady. One były ozdobione kwiatami, ale ja to e, po prostu zlikwidowałam. To jest mój projekt. E, Spodenki, które powstały od początku w mojej głowie i później tam krawcowa mi je uszyła akurat. E, Ja oczywiście po krawcowej poprawiałam, przerabiałam, bo mam swoje wizje jak zwykle. No i dobra, tu jest taka koronka stara, to była kiedyś bluzka, więc one są w ten sposób ozdobione, z wysokim stanem, bawełna, sto procent bawełny, elastyczne bardzo, mimo że jest to właśnie materiał bawełniany, to one się tak fajnie rozciągają, ale elastanu tutaj nie ma. To jest taka inna bawełna. Ja pamiętam, że za ten materiał bardzo dużo zapłaciłam, wtedy kilka metrów kupiłam. No i dobra dziewczyny, i przede wszystkim tak, te spodenki mogą być z topikami różnymi. Pierwszy topik to jest taki cekinowy, więc coś takiego bardziej już rzucającego się w oczy, błyszczącego. No ale uważam, że na wakacjach fajnie to wygląda. Zobaczcie, coś takiego, taka bluzka. W ogóle widzicie, że do tych stylizacji wcale mi bielizna nie jest potrzebna typu stanik. To wszystko będzie mi oddychało. Tutaj mamy z tej strony, z tyłu tak, zapinane na taki fajny zamek. To jest bardzo eleganckie. Oczywiście to nadaje się jeszcze na zimę, na zasadzie jakiejś imprezy, coś takiego. Więc to jest mega fajne. No ale na wakacjach będzie to jako taki właśnie topik z tymi białymi spodenkami. Poza tym kocham połączenie bieli i czerni, więc uważam, że to się świetnie, e, świetnie sprawdzi. Mam nadzieję, że to się wyświetliło, dziewczyny. Może ja to montuję, to nie wiem. Dobra, kolejna rzecz to jest coś takiego. Zobaczcie, jak to mało miejsca zajmuje. Takie coś. A jakie to jest wspaniałe. To jest sto procent wiskozy. I to jest topik tylko na biust. Przekładamy przez głowę, wiążemy wedle uznania i koniec. I jest, no jest fajnie. Po prostu na wakacjach można sobie na takie rzeczy pozwolić, uważam. Do tych białych też spodenek. Także to jest taka moja stylizacja i bardzo mało miejsca to zajmuje. Po prostu to zwijam. Tak żaglówka wygląda, <laughs> zobaczcie. Topik żaglówka. Odwrotnie. Tak by był przewalony. Siu, siu, siu. I zwijamy później. Ja tak o się pakuję, dziewczyny, że w rulonik taki i, i tyle miejsca to zajmują moje bluzeczki. Zobaczcie, kurna mać. E, także to jest rewelacja. Dobra, dziewczyny, i co jeszcze mam? Mam narzutkę, którą, nie wiem, ostatnio chyba prezentowałam, albo i dopiero Wam ją pokażę w worach, ale cóż, pokażę już i dzisiaj. Kupiłam sobie taką przepiękną narzutkę, która jest, w ogóle nie, nie obsypuje się, zobaczcie, jest cała ozdobiona, jest taka na bogato. Jest śliczna po prostu, śliczna i ona będzie na plaży ze mną.
Uważam, że takie narzutki są świetne. Ja bardzo długo narzutek szukałam. Dziewczyny, to nie jest takie proste. Ja nie chciałam białej, firankowej, tak jak wszyscy i takich tych, nie cierpię w takich stylu boho narzutek, takich po prostu oklepanych. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Ja ich, ja ich nie znoszę. Naprawdę ja ich nie znoszę. Miałam kiedyś, ja je wszystkie wsiu. Nie lubię ich, po prostu nie lubię. Narzutka to ma być coś takiego, to ma być po prostu coś pięknego na plaży, to ma być taka sukienka plażowa, która będzie wyglądała cudnie na tle wody i plaży i wszystkiego. No i dziewczyny, oczywiście to będę nosiła później, nie tylko jako narzutki, to są rzeczy uniwersalne i w tym momencie wykorzystam jako narzutki, a później wiadomo, że będę je nosiła na zewnątrz, bo chcę je światu pokazać. Dobra, kolejna stylizacja to jest, dziewczyny, dwuskładnikowa. Mamy takie spodenki, pantalony bardzo wygodne, w kwiatki, takie pozytywne i do nich biorę torebkę. Ogólnie zabieram ze sobą no, kilka takich torebuniek malutkich, taką w, w różyczkę, taką małą, skórzaną, pomarańczową, która właśnie w tej stylizacji wystąpi, czyli takie po prostu, słuchajcie, dziewczyny, zwijam tylko do torby, pakuję i nie zajmują za wiele miejsca, nie są jakieś wielkie, upierdliwe. No i dobra, także takie spoden-, spodenki i do nich topik, też taki, że można bielizny nie zakładać, ażurkowy, bo tu jest gęściej na biuście. Wiążemy go sobie, uwielbiam takie rzeczy. No i wakacje z takimi rzeczami są świetne. Ten jest akurat chyba marki Missguided, z tego co widzę M zostało. Tak, oczywiście S K. Ja muszę też te metki powycinać, bo one gryzą, gryzą. Jak jest na gołe ciało, to one po prostu gryzą. Nie będę teraz odpruwać, bo się wszystko zniszczy. Także taki szydełkowy, bym powiedziała, ym, topik też zabieram. I na koniec jeszcze, dziewczyny, sukienka. Dodam tylko, że biorę jeszcze ze sobą taki welurowy kombinezon, który ostatnio Wam pokazywałam, taki klimat morski. Nie pokazywałam drugi raz stylizacji, bo bez sensu, więc we wcześniejszych filmach, chyba ostatnim filmie, ten kombinezon się pojawił i ja Wam mówiłam, że go zabieram i jeszcze taką długą maxi sukienkę zieloną. Więc te dwie jeszcze rzeczy zabieram. I jeszcze coś takiego, przepiękna bawełniana sukienka, która ma takie bufiaste rękawki, jest w paski. Zwężałam ją, bo była za duża. Mogłabym jeszcze trochę zwęzić, ale chcę mieć taką swobodę na wakacjach. Wiązanie wedle uznania, dziewczyny, gumka w pasie, tutaj kawałek gumki. Bardzo delikatna, przepiękna kolorystyka, bo jest taka stonowana. Myślę, że słońce to też mnie jakoś nie spali w tych ubraniach, więc bardzo fajna rzecz i też jest komfortowa, bo na przykład na plażę będę chciała szybko się ubrać, idziemy na obiad, tak? Zarzucam tą sukienkę już bez narzutki i gotowa stylizacja, nie muszę coś się ubierać, nie wiadomo co, słuchajcie, wymyślać, nie daj Boże shortów jeansowych czy coś takiego. Boże, ja z tego wyrosłam, słuchajcie, wyrosłam z tego. Teraz stawiam na takie różne rzeczy typu sukienki i takie mm, na przykład jak bluzki od Armaniego. O, jakżeżby inaczej. Na bogato, dziewczyny, na bogato trzeba. <laughs> Z lumpeksu, ale na bogato. Dobra, to wszystko w dzisiejszym filmie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek. Eee, No, co ja miałam dalej powiedzieć? Aha, no tak, tyle razy to powtarzam i zapomniałam. Będziecie na bieżąco, dziewczyny, ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. I zachęcam również do zaglądania na Instagram mój, na Vinted, koniecznie, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam, kochani, bardzo serdecznie.